Witam bardzo serdecznie z moim kolegą Husteriem, który... Przywitaj się, chamie!
Który co? Cześć. Cześć.
Patrzę na twoje gały. Twoje gały. E! O, nie masz mózgu.
Jesteś, jesteś, jesteś ślepy, masz czarne oczy.
<laughs> A ty nie masz mózgu, wiesz o tym?
Puh. Ale czekaj, a ty? Nie masz jeli...
Nie, ja ci...
Nie, nie masz jeli...
Nie dam ci się sprawdzić! Nie dam ci się sprawdzić.
Nie masz jelita.
<laughs> Nie dam ci się sprawdzić. Idź stąd. Idź stąd. Goń się. O, świnka!
Od razu ci mówię, że ja się osiedlam tam, gdzie będzie wioska. Chłe, chłe, chłe.
Idź ty, chamie.
Będę szlachcicem carskim. W ogóle jak ty, jak tą serię na...
Ta, ty się nadajesz, ty. Ty się...
Nadaje się, jak, jak ty w ogóle ten, jak ty, jak ty naz, nazwałeś tą serię, ty, co?
A ja nie wiem. Ty, a ja znalazłem jakąś...
Włączę dzień. Dzień włączyłem, bo... Bo żeśmy zaczęli nagrywać w południe.
No przecież... A no i dobra. No i, no i dobrze było. Jajko! Jajko!
Grałbyś Timber Moda.
A, co jeszcze? Może frytki?
A to Bukkit jest?
No.
Tam Bukkita masz, to fajnie.
Nie, ja tam nie...
Dlaczego wyłączyłeś P V P? Ja tak lubię się z tobą bić.
Mm, <laughs> chciałbyś, co?
No.
Ty lepiej chodź, chodź, chodź ze mną, bo ja wiem, gdzie coś jest.
Co, czekaj, bo sobie zrobiłem kill-off.
Drewniany. Kilo. Drewniany.
Oczywiście, że drewniany. Grałbyś, kurde, jakiś mod na te, na te takie wieże. No, by było fajnie.
No na, ty, na tych wieże nie chcę. Ja tego moda nie lubię.
To na co byś grał? Na Twining.
No, żeby było więcej zwierząt.
Na, na, na Foresta, o.
O, o. No to może być. Żeby było więcej zwierząt jeszcze.
Było Creatures, no. A to się jeszcze jakiś world doda. Abyś, aby było fajnie, był Battle Gear, ale ja narzy, chyba narzyczuję Battle Gear. A mi się nie chce pobierać samodzielnie moda.
I grzybki! I pełno...
I oto proszę państwa, i to oto proszę państwa macie przykład yy, człowieka lasu.
Tak, dokładnie.
Zwa, zwanego, zwanego też hipisem przez niektórych.
<laughs> Uważaj.
Cicho, zaraz będę sucharami ciskał. <laughs>
<laughs> E, chcesz, Kacper, chcesz się założyć?
Strzelam, kara strzelam w karabinu bez naboi. Co?
Chcesz się założyć?
Znaczy co?
Że mnie nie zabijesz komendą kill.
A to tak komenda działa?
Tak.
O, nie wiedziałem. A to jak to się, jak to się pisze?
No, k, k, i, l, l i osoba.
Czekaj.
No i spróbuj mnie tym zabić, cwaniaczku. Ah! Dał się złapać, dał się złapać.
Jak to działa? Ja wezmę k...
A, dał się złapać!
Na siebie zabić nie mogę, no to to jest... <laughs>
Złapał się, złapał się, złapał. A.
Shut up!
Niet.
Gdyby było P V P, to bym cię zabił, skurczysynie. Ty...
A nie masz opa?
Co?
Bo mówisz, że jakbyś miał opa, tak?
Że, że jakby, jakby była ten P V P włączony.
Mm. Ej, grzybki halucinki, będę je wciągać nosem. Dużo ci?
Ale kurde lagi, no! Albo ten serwer jest jakiś zlagowany, albo...
Albo ty po prostu używasz jaką, jakiejś paczki tych, yy, jakiejś tekstury, no.
No bo używam tego. Missy.
No to przełącz na default, to ci może nie będzie tak lagować.
Paczki zasobów, DokuCraft. <laughs>
Jedź.
Misa to, Misa to jest H D, to więc nie ma prawa się tak lagować. W ogóle zaczęliśmy nagrywać i nic nie robimy, no. Ty rób coś, no.
No trzeba...
Gadaj coś.
No, przepraszam. Przepraszam. Ty sobie nie pozwalaj.
Gram sobie skina Wiedźmina, będzie fajnie.
No ale to później. O, znalazłem oceloty!
Nie, zostaw jedno oceloty w spokoju.
<laughs> I zostawiłem.
No i dobrze. Nawet nie mogę się do siebie w ogóle teleportować. W T P. Dawid, je, nie. Husaria, Dawid. Kurde, wpisałem trzy jedynki.
Eee, dupy.
Jaki taki se kurde nick wybrałeś.
<laughs>
Oddaj moje itemy.
Czekaj, grzybki halucynki zbieram.
Oddaj moje itemy, no. Ja ci zabiorę te grzybki halucynki, no. Jak cię kurde lagi.
Nie, nie zbieram.
Eee.
Żryj jajo. Żryj kilof.
Jakie lagi, ty? Teleportujesz się.
Bleh. Bo to grzybki, halucinki. O.
Ja tu mieszkam.
Na bagnach?
Ale ciemno, fajnie.
O, dziura!
O, ziela zombiaka patykiem. O kurde, dwa zombiaki!
Gdzie ty go masz?
Jeden tu. Cztery zombiaki?
No to uciekaj!
A co robię? <laughs>
<laughs> Skąd ja mam ci to wiedzieć?
O, dobra, już idę.
Skąd ja mam ci to wiedzieć? Ja, ja... Ja zmierzam w kierunku Sybiru.
Gdzie jest Sybir?
No, zaraz będę na Sybirze.
Ty wiesz co, jaki grave mod? Millena, Millenare. Ten to daje takie fajne wioski.
Ech. Na Sybirze?
No wszędzie. Kołchozy, sołchozy, nie wiem co tam jeszcze było.
No.
Obozy pracy.
Grzybki! Czerwone grzybki.
Sa. Nie wnikam. <laughs>
I słusznie.
Graj mod na Hogwart, jak to mawiał towarzysz Krawszat.
<laughs> Wiem, wiem.
<laughs>
Piesek. Oj.
Ja, aj, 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 Sybir.
Auć.
Wii. Ale krówek widzę na tym, na minimap.
Mm.
Zielę ich kilofem.
Nie bić. Nie bić.
Kro, krowa, krowa ninja. Lol. Ale jakby było jakiś N P C, to sobie od razu bym wziął ten, skraftowałbym sobie pancerz ninja i ten. I katanę sobie wziąłbym.
<laughs> Bym ci akurat na to pozwolił, człowieku.
No, no nie, nawet nie skraftować.
Znalazłem pierwszą owcę! Owcę znalazłem!
No. Zaraz wkurwię. I wywalę wszystkie mody z tej paczki. Po co to, po co ja to w ogóle trzymam ten, flans moda? Nie wiem, zagadka. Nah. Ty wie, wiesz, że jest Stalker mod?
Nie.
Widziałem u, jakiego, u takiego Ruska na kanale.
Ruska?
No ale jak się wpisuje Stalker mod do Minecrafta, ci wyskakują na takie potwory. Brzydkie.
Takie.
Takie no, Stalkery po prostu. Takie wielkie, podobne do golema coś.
Nie, owco! O, siema, chłopie.
Gin.
A zrobili, zaraz będę miał ciepłe buty. A ty nie, e. <laughs>
Dobra. Masz, masz jedną wełnę?
Mam dwie i... O kurde. A ja mam jedzenie, a ty nie.
Ja mam y, trzy wełny białe i dwie wełny jasno-szare.
Daj jedną białą. Albo ja ci dam masz.
Wywalił mi dwie. Dobra.
Tylko krowa. Ninja.
Krowa ninja! A ja znalazłem jeszcze...
Jest. Niech, niech twoi widzowie zdecydują, czy ma być custom N P C w tej serii. To było być taki fajny. Takie można fajne skafandry robić. Jaki fajny karabin.
Znalazłem pustynię.
Nie chcę pustyni. Nie mów, że obok Sybiru jest pustynia.
A jest.
To nie idę w, nie idę w twoim kierunku. Uciekam dalej na... Nie wiem, co to jest za kierunek.
I jeszcze są bagna.
Zrobię sobie chatę na tym. Na Sybirze.
No weź, chodź. Chodź tu.
Nie, zrobię sobie ten...
Obok... Ty, znalazłem, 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 znalazłem!
Na... Co?
Robimy wykopaliska archeo- archeologiczne.
A co znalazłeś?
No zgadnij.
Kanion.
Na pustyni!
LOL. A nie piramidę!
No.
<gasps> Znalazłem Wołgę.
Co znalazłeś?
Wołgę, poszłem. No nie, ale głupie bagna. Foch, na wszystko to się rusza. Mam trzcinę E.
Ja też.
O, to ty, ty naprowadź ten, naprowadź ten, e, wykopaliska, a ja tu, a ja tu zrobię domek na, nad wodą. Na Syberii.
Ale w tej, w tej rzecz, rzeczce?
Obok rzeczki jemu.
No a gdzie, gdzie, gdzie? Bo jesteśmy chyba w tym samym miejscu, nie?
No na Sybirze jest, ja tam pobiegłem dalej. Prosto. Len skręciłeś, a ja prosto pobiegłem. A czy poszedł w, w przeciwnym kierunku od ciebie? Jak ty szłeś, to zobacz sobie, jak chwilę pobiegłeś w przeciwnym kierunku.
Ty! Koza mnie grzmotnęła, a nie, to życie. <laughs>
Chyba żarcie. O nie, idzie noc.
Ej, no...
Będziemy musieli, będziemy musieli przetrwać.
Kacper, weź chodź tu, weź chodź tu.
Ja, ja, ja na Sybirze zostaję, bo ja jestem...
No ale na Sybirze robimy dom.
No, a właśnie ja robię obok rzeki.
No. Tyle, że nie wiem, gdzie ty masz tą rzekę.
Okej. To ty się do mnie teleportuj, no.
Ale wyjdź do mnie, bo ja mam tutaj yy, trz, trzy biomy blisko siebie.
<gasps> O kurde, noc. Okej, ja to, ja tu, ja, ja tu, ja to sobie robię not, no, ten norkę i wara od, od tego.
Postawię sobie drzwi kulturalne.
No.
Oj, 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 oj. Ja bym ci radził się zakopać w, zie- w ziemi. Owca, chodź za mną do schronu, przeżyję. <coughs>
No głupie słońce, przez to słońce nic nie widzę.
Muszę wykopać szybko. Ludzie wymyślili takie coś jak żaluzje. <laughs>
I zasłony, wiesz? Ale ani tego, ani tego w tym pokoju.
No, też.
A ja mam niebieskie łóżko.
Och. Masz łóżko? A ci dałem moją wełnę, skurczysynie.
<laughs>
A, a ja mam pochodnie, a ty nie.
A ja mogę iść spać, a ty nie.
No ale jak ja nie możesz spać, ty nie możesz spać.
Już.
O ty cheaterze!
Kurde!
Tak nie będzie.
No nie! Też się zgodzę.
Ty cheaterze.
No kurde! Ja chcę to wypierniczyć! Ja nie mogę, przez przypadek wziąłem to żelazo, lol.
A, przez przypadek.
No!
Takie coś nazywa się cheaty. W takim razie sobie wezmę wełnę.
Ty.
Chłe, chłe. Nie, co ty.
Ma, a, a ty masz, zro-, zrobiłeś sobie to łóżko, czy nie?
Nie, zaraz idę na polowanie. Okej, mam węgiel drzewny jak w God Game Empire.
<laughs>
Mam pomysł na... Zrobimy wioskę z God Game Empire, co ty na to?
Co najwyżej możemy domostwo zbudować.
No a co, nie da się zbudować zamku? Co? Zbudujemy, spokojnie. Ja się brałeś...
To, mhm, ciekawe tylko w jakiej skali.
Jak się... No jeden do jeden.
No ja pierdolę.
A czy no... Nie przesadzajmy, nie takie duże, co nie? Zamek będzie wielkości... Jak... Nie wiem. Po prostu, tak? Taki zamek jak ty masz, o. Takie, takie, takie zbudujemy. Okej, idzie na polowanie.
Człowieku, to ty uważasz, żebym ja szybko do trzydziestego levela nie dobił.
Oj to! O! Od razu trzydziesty level. Trochę, trochę daleko ci do trzydziestego levela, nie sądzisz? Idę na polowanie.
Trzy poziomy.
No dużo, no. Wezmę, zro, zrobię sobie, wezmę sobie kolczugę. A nie, kurde.
Nie.
Szkoda, że nie, nie da się kolczugi zrobić. No telepo... O, owca, cześć. Oj.
Człowieku, bo ja tak czekam i czekam i czekam.
O, za głupia zbugowana owca, o. Ole piękny wieczór.
A czym ty do mnie?
Zombie. Oj, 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 wełna. Creeper! Fu, ninja.